Wszyscy tych kosztów szukają, a to wcale nie jest takie proste.
Zdecydowanie zależy tutaj od urzędu i urzędnika.
Kluczowe jest chyba, żeby to jakoś dobrze dokumentować.
I najważniejsze jest, żebyś mógł połączyć swój koszt z działalnością.
Koszty przy prowadzeniu działalności gospodarczej to bardzo ważny temat. Przedsiębiorcy wszyscy tych kosztów szukają, a to wcale nie jest takie proste, wcale nie jest takie oczywiste. W związku z tym wy pytacie, a my z Pauliną dzisiaj będziemy odpowiadać na kluczowe pytania. Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to może spróbujmy w ogóle powiedzieć i nazwać to, co to takiego jest koszt.
Koszt działalności.
Mhm.
Koszt działalności, czyli koszt, który poniósł przedsiębiorca w celu uzyskania przychodu, zabezpieczenia źródła przychodu.
Okej, ale są koszty, które można wpisać, można odliczyć, tak? To jest chyba właściwe określenie. I są też takie, które ponosimy prowadząc działalność gospodarczą albo po prostu żyjąc, będąc podatnikiem, ale nie możemy ich odliczyć. No i tutaj chciałbym się na tym skupić w związku z waszymi pytaniami ciekawymi. Teraz kilka z nich. Oczywista oczywistość. Wydatki na zakup materiałów takich podstawowych do prowadzenia działalności gospodarczej. Mam pizzerię, kupuję piec, jestem taksówkarzem, kupuję samochód. To wszystko jest chyba jasne, oczywiste.
Jasne.
Czy tutaj powinniśmy coś jeszcze dodać, coś jeszcze powiedzieć?
Nie.
Mhm.
Powiedziałabym, że tutaj są to koszty podstawowe, które umożliwiają nam prowadzenie działalności gospodarczej. Także te wszystkie koszty będą.
Informatyk, wiadomo, komputer, monitor, wszystko co...
Cały sprzęt komputerowy.
To akurat nie jest trudne, prawda? <laughs> Powiedzmy sobie. Prowadzicie działalność, jeżeli potrzebujecie coś do jej prowadzenia, tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, to jest jasne. A wydatki na utrzymanie już tego sprzętu, który mamy, który pozwala nam prowadzić działalność gospodarczą.
Wszystkie koszty już związane z przedmiotami, które mamy, nowe sprzęty, to wszystko, które użytkujemy do działalności, wszystko idzie nam do kosztów działalności.
Zostając przy tej pizzerii, tak się rozmarzyłem, rozochociłem, to na przykład ten węgiel drzewny, który tam pakuję do tego pieca, bo piec kupiłem wcześniej, to też jest jakby mój koszt.
Zdecydowanie tak.
Wymieniam baterię w komputerze i jest koszt.
<laughs> Zdecydowanie tak.
A wydatki na spłatę pożyczek, kredytów zaciągniętych w związku z zakupem tego sprzętu, który już jakby mamy zarejestrowany na firmę, to jest nasz piec, nasz komputer i co wtedy?
Sama rata kapitału tutaj tej pożyczki nie będzie naszym kosztem, ze względu na to, że za te pieniądze zakupiliśmy sprzęt, za który dostaliśmy fakturkę, którą rozliczymy w działalności. Tutaj, jeżeli byśmy brali pod uwagę jakkolwiek oprocentowane kredyt, to już te odsetki też u nas będą widniały w kosztach działalności.
Dalej szukamy. A koszty związane z twoimi usługami, koszty prowadzenia księgowości.
To jest pierwszy koszt prowadzenia działalności gospodarczej, jak najbardziej może być kosztem.
Usługi telekomunikacyjne, dostęp do internetu.
Zdecydowanie tak.
A jeżeli bym do tego dostępu do internetu, światłowodu dorzucił sobie telewizję wszystko mającą z wszystkimi możliwymi kanałami pay per view, cokolwiek jesteś w stanie wymyślić, wszystkie streamingi, wszystkie telewizje, nie?
Zatrzymajmy się, nie zdecydowanie. Nie. Tutaj mówimy tylko o stricte usługach telekomunikacyjnych, internet, które możemy rozliczyć.
Mhm. Podatek dochodowy. Wydaje się, że to jest naiwne pytanie, no bo dlaczego nie mógłbym sobie odliczyć podatku dochodowego? Przecież to jakby no, wydaję pieniądze, więc ponoszę koszty. Wiesz, jako przedsiębiorca pompuję PKB, więc może chociaż podatek dochodowy bym sobie odliczył.
Nawet tak idealne wytłumaczenie nie będzie możliwością tutaj do odliczenia tego podatku.
Mhm.
Podatek nie jest kosztem. Jedynie jeżeli mówimy o takiego typu kosztach, możemy odliczyć pewną część ZUS-u, który płacimy. Tutaj w zależności od formy opodatkowania, na której jesteśmy, możemy odliczyć albo część, albo pełną składkę zdrowotną, składki społeczne, które faktycznie nam idą w koszty.
Okej, powiedziałaś, mam nadzieję, że zaraz się z tego nie wycofasz, że jak kupię samochód, to tak, to jest koszt.
Tak.
Użytkuję, tankuję, jest koszt.
Tak.
Naprawiam, jest koszt.
Tak.
A jeżeli pędzę, bo bardzo mi zależy na czasie, muszę się spotkać z kontrahentem, mandat, gruby mandat, taki powiedzmy kilka tysięcy złotych. Brzmi jak koszt.
No nie brzmi już jak koszt. To tutaj no, poniosłeś go ty jako Krzysztof, nie jako przedsiębiorca.
Dlaczego?
Także niestety ponosisz odpowiedzialność jako osoba fizyczna, niestety nie jako...
Mhm. I to dotyczy, nie wiem, postępowań karno-skarbowych, wszelkich opłat sądowych. To też ja za to odpowiadam, ja jako ja, nie jako firma.
Dokładnie tak.
I tego nie odliczymy, nie zrobimy z tego kosztu.
Dokładnie tak. Niestety tutaj nic z tym nie zrobimy.
To może odsetki za zwłokę, kary umowne,
Też nic, niestety tutaj ponosimy tą odpowiedzialność.
czyli nie możemy za bardzo wywijać i liczyć na to, że wrzucimy w koszt.
Że jeszcze to rozliczymy, niestety.
Mhm. A wydatki na ubezpieczenie pojazdu?
Mhm, jak najbardziej tak. Tutaj w zależności też od statusu samochodu, który mamy w działalności, czyli czy wprowadzaliśmy go do środków trwałych, czy użytkujemy jako samochód niefirmowy, ale w dwóch tych przypadkach tutaj odliczymy ten koszt.
Ale może jest tak, że na przykład OC tak, a AC nie, bo to jest luksus.
Nie, tutaj już mamy w pełnej, dokładnie tak.
Na pewno? Mhm. Okej, no bo OC jest obowiązkowe, a AC jest takie, wiesz, jakby...
Tak. Ale rozliczamy wszystko. Tutaj są limity tego, oczywiście, wartości samochodu, ale jak najbardziej to odliczamy.
Myślę, że to jest dobry moment, żeby przypomnieć naszym widzom, że to, co oglądacie, to, co słyszycie i cały nasz program i ten film ma charakter informacyjny.
Zdecydowanie.
Jeżeli macie tylko jakiekolwiek wątpliwości, pytajcie fachowców.
Pytajcie też w iFirmie. Polecamy się, prawda? To się polecamy.
Zdecydowanie polecamy wszystkich księgowych.
A ciuchy? Znaczy nie mówię, że ten na przykład, ale niektóre ciuchy to nie są tanie rzeczy. Muszę to mieć, żeby dobrze reprezentować firmę, żeby spotykać się z kontrahentami, robić dobre wrażenie, garnitur.
Tutaj już użyłeś słowa, które wykluczyło nam ten koszt z działalności, ze względu na to, że koszty reprezentacyjne są to koszty wykluczone z działalności gospodarczej. Jeżeli mówimy o ubraniach, możemy to troszeczkę inaczej zinterpretować, jeżeli korzystamy z ubrań i promujemy naszą markę, czyli na naszym ubraniu sobie damy jakiś, dokładnie tak.
Firma Krzysztof.
Tutaj jak najbardziej będzie to kosztem działalności. Jeżeli tutaj mamy pizzerię, kupujemy fartuszki, które no też są ubraniem, to też, tak, ale takie zwykłe ubrania, spodnie, buty, no niestety nie.
Mhm. Tak. Mhm. Wróćmy jeszcze na chwilę do samochodu. Samochód w takim mieście, nie wiem, Warszawa, Wrocław, Poznań, Kraków, czasami bywa, mówiąc delikatnie, kłopotliwy. Częściej możemy się spóźnić niż zdążyć. Rower elektryczny, bardzo modny. A gdybym na przykład zrobił tak, że zimą, jesienią samochód, a wiosną, latem rower. Mogę to potraktować jako koszt zakup takiego roweru?
No jest to logiczne wytłumaczenie, jak najbardziej.
Mhm.
Tutaj masz jedno i drugie i użytkujesz tego lub drugiego zamiennie.
Ale mam jedno i drugie, wiesz, to nie budzi... Mhm.
Jak najbardziej masz do tego prawo, masz prawo mieć samochód, rower, hulajnogę. Jeżeli nie masz żadnego z powyższych, możesz też kupić bilet miesięczny na autobus i też go odliczyć. Także tutaj masz dowolność. Ty jesteś przedsiębiorcą, ty wiesz, jak chcesz dostać się do urzędu skarbowego.
Okej, ale wróćmy jeszcze na chwilę do tych kosztów reprezentacyjnych, bo to mnie, zresztą widziałaś chyba, mocno zainteresowało. Będąc pracownikiem, na przykład na etacie, kiedy spotykasz się z kontrahentami, to na przykład możesz dostać dodatkową kartę taką firmową, żeby nie płacić ze swojej kieszeni w związku z jakimiś spotkaniami, takimi reprezentacyjnymi właśnie, kiedy zawierasz jakieś umowy i wtedy dostajesz na to ze swojej firmy, w której pracujesz, ale jak już masz własną działalność, to to już nie jest kosztem.
W zależności od tego, jak potraktujemy taki prezent. Tak, jeżeli tutaj jest to prezent dla każdego kontrahenta o niskiej wartości, ewentualnie. Ale jeżeli tutaj kupimy swojemu jednemu ulubionemu kontrahentowi butelkę wina, no już to zdecydowanie nie.
Mhm.
Jeżeli kupujemy elegancki garnitur, żeby pokazać się na kolacji, nie.
Mhm.
Ale tutaj, jeżeli wspomniałeś o kolacji, tutaj jeżeli szukamy kontrahentów, jesteśmy umówieni z klientem, z przyszłym klientem do
Do naszego biznesu.
Do naszego biznesu, jak najbardziej taki koszt możemy wrzucić jako koszt działalności gospodarczej, czyli samą kolację.
Mhm.
Nie uwzględniamy tutaj alkoholu, ale samą kolację jak najbardziej.
Wydaje się, że jest to jednak dość skomplikowane.
Tak.
Czy tutaj możecie jakoś przedsiębiorcom nam dopomóc jako ifirma, żeby rozpoznawać, co jest kosztem, co nie jest?
Zdecydowanie, jeżeli współpracujesz z ifirmą, dostarczasz wszystkie dokumenty księgowej. Księgowa już analizuje te dokumenty, sprawdza, czy nie podlegają właśnie pod reprezentację, czy są związane z twoją działalnością gospodarczą.
To, co powiedziałeś na przykład o tej kolacji, prawda?
<laughs> Na przykład. Tak. Jeżeli tutaj dopyta cię, jeżeli ma jakieś wątpliwości, rozwiążemy temat, ale tutaj masz pełne wsparcie.
Czuję, że teraz na grząski grunt albo wzburzone morze pełne raf wypłyniemy. A co z mieszkaniem, w którym prowadzę działalność gospodarczą, jako na przykład informatyk? Chciałbym sobie zmodernizować trochę kuchnię, kupić klimatyzację, może wanna z hydromasażem, wiesz, siedzenie tak przy komputerze jest męczące i chciałbym odpocząć. No, to jest związane z prowadzeniem przeze mnie działalności gospodarczej. Umysł musi być chłonny, wiesz, ciało wypoczęte.
No, niestety tak.
Kłopoty widzę.
<laughs> Muszę to ukrócić, bo generalnie jak najbardziej możemy wyznaczyć część naszego mieszkania pod działalność.
<laughs>
Tutaj możemy się też spotkać z sytuacją, gdzie podatek od nieruchomości wzrośnie, ale w tym momencie wyznaczamy część mieszkania i tym mnożnikiem możemy odliczyć czynsz, możemy odliczyć prąd, koszty mieszkania, które ponosimy.
Czyli na przykład to może być gabinet, jakiś jeden pokój, jeżeli chodzi o tą...
Dokładnie tak. Jeden pokój w twoim mieszkaniu.
Aha.
I w tym momencie, ale tutaj nie uwzględniamy w tym wyliczeniu ani kuchni, ani łazienki, bo tutaj nie udowodnisz w żadnym sytuacji, że użytkujesz to miejsce tylko i wyłącznie do działalności gospodarczej.
Okej. Mhm. Im dłużej z tobą rozmawiam, to tak myślę sobie, że kluczowe jest chyba, żeby to jakoś dobrze dokumentować, żeby mieć na to tak zwany papier, żeby potem w kontakcie z urzędem móc powiedzieć: nie, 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 to jest mi potrzebne. Mhm.
Zdecydowanie musimy mieć przede wszystkim fakturę. Jeżeli nie jest to faktura, paragon z NIP-em do wartości 450 zł brutto. Ewentualnie przy takich kosztach może też być to potwierdzenie płatności przy odsetkach.
Słuchaj, pod naszymi filmami pojawiają się też pytania dotyczące takich kosztów szczególnych dla niektórych branż. Dużo jest pytań dotyczących branży teleinformatycznej, informatycznej. Tutaj, jeżeli chodzi o branżę, są jakieś szczególne koszty, które są ok albo nie są ok. Zostańmy przy tej pizzerii, przy tym informatyku. Rozumiem, no nie wiem, popraw mnie, jeśli się mylę, że to jest takie proste, pizzeria, piec tak, ale informatyk piec nie i odwrotnie, serwerownia w pizzerii niekoniecznie.
Zgodzę się zdecydowanie. Tutaj nie ma kosztów, dziwnych kosztów. Jeżeli znajdziesz wytłumaczenie, dlaczego informatyk potrzebuje pieca, jak najbardziej, ale tutaj dla informatyka tym klasycznym kosztem będzie pełen sprzęt komputerowy, nawet Xbox, który byłby nazwany może kosztem nietypowym, tak?
Mhm.
Ale jak najbardziej, jeżeli będziesz sobie jako informatyk robił jakieś oprogramowanie na Xboxa, takie Xboxy możesz mieć, ale tutaj w sytuacji innych działalności, innych branż, no tutaj nie będzie to koszt możliwy.
Okej. A co z wolnymi zawodami, freelancerami, dziennikarzami na przykład, publicystami piszącymi dla różnych tytułów? Tutaj są jakieś szczególne koszty, oni muszą mocno <laughs> uważać, czy mogą iść szeroko?
Dokładnie tak. Ja bym powiedziała, że najważniejsze jest, żebyś mógł połączyć swój koszt z działalnością. Tutaj nie ma żadnych skomplikowanych obostrzeń, które nie doprowadzą ci tutaj do wprowadzenia kosztu do działalności gospodarczej.
Mhm. Powiedz, jak ogarnąć koszty z ifirmą? Jak się za to zabrać? Bo dobrze byłoby znaleźć ten koszt, który jest, nie wiem, czy to właściwe określenie, ale kosztem prawidłowym, takim, który zostanie uznany, a nie gdzieś zabrnąć w ślepą uliczkę.
Jako przedsiębiorca masz prawo jak najbardziej brać wszystko na fakturę. To, czy ona ostatecznie zostanie zaksięgowana, to już jest inna kwestia. Także ty dostarczasz swojej księgowej ifirma wszystkie, dokładnie, wszystkie fakturki.
Na przykład tobie. Przychodzę do ciebie i...
Ja je widzę, przeglądam je, patrzę, tutaj mam wątpliwość, kontaktuję się z tobą, dlaczego to w takiej formie. W tym momencie już dochodzimy do konsensusu, ja księguję wszystko to, które ostatecznie jest prawidłowe i wychodzimy na prostą.
Czyli my ze sobą rozmawiamy na ten temat i świetnie.
Zdecydowanie.
Jeżeli chodzi o koszty, to też chyba warto wspomnieć, powiedzieć króciutko, że no tutaj jest jednak pewne pole do interpretacji i na to trzeba uważać, bo urząd skarbowy może powiedzieć ok, a inny w innym mieście może powiedzieć może niekoniecznie.
Zdecydowanie tak, w zależności od Urzędu Skarbowego tutaj mogą nas dopytywać częściej, dopytywać o większą ilość faktur. Twoje wytłumaczenie hydromasażu jak najbardziej było przekonywujące, jednak dla Urzędu Skarbowego no to nie wystarczy, a tutaj zdecydowanie zależy tutaj od urzędu i urzędnika.
Jak widzicie, temat nie jest prosty, nie jest łatwy. Tych kosztów związanych z prowadzeniem działalności jest całe mnóstwo. Niektóre są ok, niektóre są zdrowe, inne mogą być nieco toksyczne, prawda? I Przynieść nam dużo problemów.
Problematyczne. Zdecydowanie.
Jeżeli potrzebujecie wsparcia przy prowadzeniu działalności gospodarczej, gorąco polecamy się waszej uwadze. Paulina również zachęca do współpracy.
Zdecydowanie tak.
Piszcie, dzwońcie, kontaktujcie się, przeglądajcie stronę internetową. A jeżeli chodzi o ten film, to nasze dzisiejsze spotkanie, to bardzo serdecznie dziękujemy, że oglądaliście nas. Jeżeli mielibyście ochotę wyrazić swoje wsparcie dla naszej pracy, to poprosimy o lajka, lajki i oczywiście subskrypcję. I proszę pamiętać, że jeżeli jest jakiekolwiek pytanie, na które moglibyśmy odpowiedzieć, albo nawet takie, które wydaje się, że sprawi nam pewną trudność, to i tak je zadawajcie w komentarzach. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.